Czy wiesz, które słowo jest trudne dla Polaków, żeby wymówić? Rural. Z tego, co widzę, to ludzie w Polsce nawet nie wiedzą, jak zacząć wymówić słowo rural. Ale chyba słowo urban też jest trudniejsze, bo ludzie mówią urban. To w dzisiejszym odcinku wytłumaczę, co to znaczy rural, urban, suburban, suburbs i inne podobne słowa i też jak te słowa się poprawnie wymawia.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
I czy wiesz, że możesz ściągnąć podsumowanie dzisiejszego filmiku? Sprawdź na dole w opisie, tam jest link, gdzie możesz ściągnąć PDF i będziesz miał podsumowanie dzisiejszego filmiku. To najpierw sprawdzimy definicję słowa rural. Rural znaczy in, relating to, or characteristic of the countryside rather than the town. I to po prostu znaczy, że to jest związane z countryside zamiast town albo city. City to jest miasto, town to jest miasteczko. Ale ten countryside to jest tam, gdzie prawie nic nie ma. Tam po prostu są jakieś góry, albo lasy, albo łąki i od czasu do czasu jest jakiś dom. I my na to mówimy the countryside, albo że to jest a rural area. I słyszysz, to się wymawia area i nie area. Nie wiem, skąd wzięliście area, to nie jest area, to jest area. Area, area, area. A rural area. Rural. I to A w słowie rural to ma dźwięk schwa. Jak ty nie wiesz, co to jest schwa, to sprawdź to w necie, bo nie będę tłumaczył to tutaj. Miałem o tym filmie kiedyś, ale nie mamy czasu, żeby to wytłumaczyć, ale to jest bardzo ważne, to sprawdź, co to jest schwa. I właśnie to A w rural się wymawia jako schwa. Ale najlepszy sposób, jak mogę to wytłumaczyć, jest, że możesz udawać, że tam nie ma A, że to jest po prostu rur i potem l. Rural. To się wymawia rural. To jest r, rural, rural. I też zauważ, że w Stanach my nie używamy słowo village. Chyba w Anglii oni nadal używają słowo village, a ja uważam, że jest różnica między villages i rural areas, albo villages i the countryside, przynajmniej w Stanach. Bo z tego, co widzę, to bardzo często wioski w Polsce, takie villages, to i tak są trochę jak małe, bardzo małe miasteczka, bo wszyscy mieszkają na tej samej ulicy albo mieszkają koło siebie, ale w tych rural areas albo ten countryside w Stanach to Raczej ludzie koło siebie nie mieszkają. To może sprawdzimy definicję słowa village. A group of houses and associated buildings larger than a hamlet and smaller than a town, situated in a rural area. To znaczy, to jest taka grupka domów albo innych budynków, może tak jak kościół. Larger than a hamlet. Ja nie wiem, co to jest hamlet. Hamlet brzmi jak taka mała szynka, taka szyneczka, ale nie, nie wiem, co to jest hamlet. And smaller than a town. Situated, to znaczy, że to jest in a rural area. To jest tak jak w Polsce, że ludzie razem mieszkają w takim rural area, ale w Stanach raczej nie ma takich villages, bo jak ktoś już wybiera, żeby mieszkać w jakiś rural area, to czemu on by chciał mieszkać koło innych ludzi? Oni chcą mieszkać daleko od wszystkich, dlatego mieszkają in a rural area. To co to jest urban? Urban. I widzisz, to nie jest urban, to jest urban. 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 In relating to or characteristic of a town or city. To znaczy, że to jest miejsce, gdzie jest miasto albo miasteczko. To jest urban. I przez to, że mamy słowo urban, to też mamy słowo suburban. My to wymawiamy suburban, suburban, ale tak naprawdę to jest suburban. Dlatego to słowo istnieje, bo sub znaczy tak minus. Na przykład jest takie słowo sub-zero. Sub-zero znaczy poniżej zera. To suburban jest tak trochę jak pod urban. To jak masz urban areas, to są miejsca, które są miastami albo miasteczkami. Rural to tam prawie nic nie ma. I suburban to często to są takie małe miasteczka koło większego miasta. Ale czasami nawet w dużym mieście też masz suburban areas. Ale myślę, że większość czasu ci suburban areas albo suburbs, bo też mówimy na to suburbs, te suburbs większość czasu to nie są w dużym mieście, to są już takie mniejsze miasteczko. To jeszcze raz to wszystko powtórzę. Mamy urban areas. Urban areas to są miasta albo miasteczka, są suburban areas albo the suburbs. I to jest miejsce tak albo w dużym mieście, tak na zewnątrz tego miasta, albo prawie na zewnątrz, albo to są miasteczka, które są koło dużego miasta. I tam przeważnie tylko są domy. To są suburban areas albo suburbs. I też mamy rural areas. Rural areas. One są rural, Albo out in the country, albo out in the countryside. Takie rural areas też się nazywają the country albo the countryside. I village jest coś tak jak istnieje w Polsce, na pewno w Anglii też są villages, ale w Stanach raczej nie ma villages. I tutaj macie definicję suburb. An outlying district of a city, especially a residential one. Ale też mamy takie słowo jak outskirts, na przykład the outskirts of town, albo the outskirts of Philadelphia. I definicja outskirts jest the outer parts of a town or a city. To znaczy, że to nadal jest część tego miasta albo miasteczka, ale to jest tak dalej od wszystkiego, że tak pewnie byś się zdziwił, że to jest nadal część tego miasta. To są the outskirts. To daj znać, czy już poprawnie wymawiałeś słowo urban i suburban i suburbs i rural. Pamiętaj, to jest rural. Rural. Ale się przyznam, że to jest trudne słowo. Nawet teraz, jak powtórzyłem słowo rural kilka razy, to ja tak myślę, co ja w ogóle mówię? To jest prawdziwe słowo? No i tak jak mówiłem, możesz ściągnąć PDF dzisiejszego odcinka, sprawdź na dole w opisie, tam jest link i zobaczymy się niedługo. Na razie, cześć.